Z okazji Dnia Kobiet życzę kobietom, by nie tkwiły w mentalności ofiary, którą feminizm często im wpaja. W większości przypadków ofiarami jednak nie są, a w porównaniu do mężczyzn często mają lżej i są traktowane delikatniej. Nie trzeba oglądać świata okiem wiecznej krzywdy, ponieważ taka paranoja tworzy nieistniejące problemy, kłótnie i dramaty. Życzę kobietom też tego, czego sobie życzę, a więc zrozumienia równości i równego wkładu kobiet na dzień mężczyzn, równego zapraszania na randki, czyli inicjatywy, równego płacenia i innych równości, którymi kobiety powinny się wykazywać, popierając równość z zachowania. Albo będzie to równość w drugą stronę. Przestaniemy celebrować dni obu płci. Życzę również, by kobiety nie wmawiały sobie, że sprawią, by wartościowy mężczyzna za nimi latał, będąc agresywnymi, wulgarnymi, niedostępnymi, egoistycznymi, roszczeniowymi. Widzę ten krzyk kobiet, które denerwują się, że mężczyźni nie chcą spełniać wygórowanych żądań kobiet, które nie za wiele im oferują, a nawet pogardliwie piszą, że mężczyźni oczekując empatii chcą drugiej mamusi, a nawet w wieku 40 lat zakładania pampersów. Wiadomo, trzeba jakoś zaorać chłopa i się dziwić, że ucieka od takiej pogardliwej kobiety, a powinien przecież klaskać według niej. Życzę też, by kobiety nie przejmowały się memami, w których trzydziestolatki prezentowane są jako babcie. To tylko mem. Mało kto uważa ten przesadyzm za prawdę, a jak uważa, to uważajcie na niego. No i zdrowia życzę, bo jak brakuje zdrowia, to łatwo o zaniżone, nieszczęśliwe spojrzenie na świat i ludzi. Jednak najczęściej chorują osoby samotne, nierozumiane, więc nie polecałbym słuchać feministek, że najszczęśliwsze są samotne kobiety i tak trzeba żyć, bo związki z mężczyznami są według nich zawsze traumą i stratą. Egoistyczne, mizoandryczne, nienawistne generalizacje, że nie ma w ogóle fajnych mężczyzn, nie mogą być promowane. Wszyscy musimy się dołożyć do tego, by lepiej wychowywać obie płcie na lepszych ludzi, ale i by lepiej wybierać sobie drugie połówki. Samym negatywnym podejściem nie zmieni się niczego.